Witam w moim kurniku. To już chyba nawet dwóch tygodni minęło. No i ogólnie dużo się zmieniło. Zacznijmy może od samego kurnika. Stoi. No, nie pokazywałem przedtem, miałem pokazać, jak robię rusztowania, ale zazwyczaj to mi wychodzi tak, że wracam do domu i mam praktycznie piętnaście do dwudziestu procent i nie mam kiedy tego nagrywać, a później pod, tylko podłączę i zapomnę o telefonie, że przecież nagrać film muszę. Więc aktualnie kurnik wygląda tak. Mam już część dachu, no i podłogę ułożyliśmy z desek. Wygląda to elegancko. Czy podłoga się trzyma? Podłoga się trzyma. Po środku daliśmy jeszcze tutaj deskę, bo tak to coś się chwiało i tak naprawdę to w ogóle się nie gibie. Sztywno stoi. Dach mam, dach to po prostu tniemy. Pomniejszę trochę. Dach utniemy. Tu, przy krawędzi tak, żeby położyć kolejną deskę. No i co? No i na razie to tak wygląda. Aktualnie problem jest jeden. Kury są zamknięte, bo tata przyjdzie koparką i studnię będzie trzeba wykopać. No i problem mam taki, że <laughs> zaczyna brakować mi desek. I mówiąc szczerze, to mi tych desek no nie za dużo zostanie. Nie wiem co robić. Było ich tutaj tyle, a teraz praktycznie nic. Położyłem tą płachtę, żeby mi się nie zalały od tej wody i w ogóle. No ale jestem trochę smutny, bo zaczęła mi tych desek brakować. Z tatą, ja, z tatą gadałem na ten temat i, i powiedział, że pojedziemy do drewutni załatwić deski. To końcówki, które nam zostały z heblowania. O. No. To tylko trzeba spalić w kominku i tyle. A tak to to tyle. Nie wiem właśnie co robić. Ogólnie tego. Myślę, że teraz aktualnie to przykręcimy trzy, trzy deski tylko, bo tylko tyle mam. I tak to jeszcze wam pokażę filmik, jak cięliśmy. Także no, zabieram się do roboty.
Suszarkę łap.
Witam. Aktualnie jestem w robieniu cięcia tego. Yy, tu przy krawędzi. Już widać, że yy, te deski są ucięte. Yy, robię to tak tą piłą. Ustawiłem ją pod kątem i teraz tnę. Mam narysowaną linię, więc chyba dam radę. No to lecę. Kurde, ała. No nie dosięga to do końca. No ale daję radę, no daję radę. Trzeba jakoś dać. Tylko że będzie tam dalej, bo już nie dosięgam praktycznie. No ale lecę tam. O kurde. Telefon spadł. Cholipka. Halo, żyjecie? <laughs> Spadł ten. Patrzę, coś leci z tyłu, a to ta deska, którą oparłem telefon. Karamba. Próba kamery, raz, dwa, trzy, jestem. Okej. No ogólnie to tak wygląda. Na razie idziemy do przodu. Potem.
O Jezu, udało się w końcu. No. Nareszcie. Już myślałem, że się nie uda. No, i ale... Halo? O, jestem, dobra. No, wygląda to niesamowicie. Proszę zobaczyć. No i teraz tak. Chwila. I teraz ta deska pójdzie tak, przez co wyjdzie mi taki oto śmieszny daszek. No, to nawet ładnie. Tak mi się wydaje. To będzie bardzo ładnie wyglądać. Jeszcze tu tylko trzeba upiłować i będzie perfekt. Ojej. Najgorzej to unieść tą piłę, a zresztą to jest łatwo.